Akcesoria do iPada, których potrzebujesz albo i nie. Stwierdziłam, że stworzę dla Was serię, w której opowiadam o najważniejszych akcesoriach do iPada i na pierwszy ogień idzie temat folii. Ja uważam, że folia to jest must have do każdego urządzenia i każde moje urządzenie elektroniczne ma na sobie folię. Jeżeli chodzi o iPada, to ja na co dzień korzystam z takiej bardzo cieniutkiej folii od 3MK. Natomiast wiem, że jeżeli jesteście na początku swojej kariery, swojej pracy z iPadem, to bardzo polecane są folie Paperlike. Jednak musicie pamiętać o tym, że one niestety tak strasznie matowią nam ekran. Ja znalazłam na to naprawdę fajną odpowiedź, fajne rozwiązanie i jest to taka magnetyczna folia Paperlike. Ona tymi czarnymi końcami po prostu przykleja się do naszego iPada i jak jej potrzebujemy, to używamy, a jak nie potrzebujemy, to po prostu ją odrywamy. Jeżeli chcesz poznać więcej akcesoriów, których potrzebujesz do iPada albo i nie, to zaobserwuj mój profil, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!